Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim starym, nowym kanale. Dlaczego starym? Dlatego, że działa od 2019 roku. Liczba subskrybentów ciągle rośnie, bardzo Wam za to dziękuję, zwłaszcza że nie robiłam nic już nie wiem ile, już na pewno ponad półtorej roku. Dlaczego nowy? Dlatego, że ja jestem nowa, ja jestem inna, jestem bogatsza o nowe doświadczenia, jestem bogatsza o wykształcenie i troszkę zmieniło się moje podejście do tego, czemu służy nam ten amatorski trening triatlonowy na co dzień i jak efektywnie trenować triatlon, żeby pomagał nam w codziennych wyzwaniach, żeby podnosił nasze życiowe, zawodowe, no i sportowe prosperity. Dla osób, które mnie nie znają, przedstawię się, mam na imię Ola. Na co dzień jestem trenerem grupy TRIDEA. Jestem trenerem triatlonu, jestem trenerem pływania. Mam wykształcenie psychologiczne i coachingowe. Jestem też zawodniczką, byłą zawodniczką. No, nadal startuję, ale już wiadomo, nie tak poważnie, raczej dla zabawy. No i tyle. A o czym będzie dzisiaj filmik? Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam trzy rzeczy, które warto jest praktykować na co dzień razem z treningiem triatlonowym. Chciałabym Wam też powiedzieć, dlaczego. Pierwszą rzeczą, o której chciałabym Wam dzisiaj wspomnieć, jest trening uważności. I może Wam to się wydawać dziwne, nie wiem, ezoteryczne, jakkolwiek, duchowe, ale ma bardzo praktyczne zastosowanie, jeśli chodzi o trening sportowy. A to dlaczego? A dlatego, prosty przykład, dlatego, że jak wpadacie do basenu i momentalnie jesteście w pracy, na zakupach, nie wiem, w domu, w swoich problemach, siedzicie w głowie gdzieś tam myślami, no to efekt będzie taki, że nigdy w życiu nie poprawicie techniki pływania. Trening uważności będzie bardzo przydatny tak naprawdę w każdym aspekcie treningu triatlonowego, jaki tylko możecie sobie wyobrazić. Będzie bardzo ważny w treningu, będzie bardzo ważny w treningu uzupełniającym, będzie bardzo <laughs> ważny w treningu biegowym, gdzie również trzeba być w ciele i poprawiać tą technikę. Będzie bardzo ważny podczas wyzwań startowych, gdzie ta uważność, gdzie te emocje, tak? Emocje, uważność, emocje, uważność. Trzeba w jakiś sposób opanować, jednak troszeczkę panować nad tym, co się dzieje w koło. Jak trenować trening uważności? Słuchajcie, to tak naprawdę jest bardzo proste. Metod w internecie jest bardzo dużo, książek jest bardzo dużo, jest bardzo dużo nauczycieli, którzy dają jakieś, nie wiem, medytacje, treningi audio. Mogę Wam wrzucić i chyba wrzucę w opisie filmu kilka takich treningów, które poprawią Wam uważność, a tak naprawdę każdy moment, kiedy zauważacie, że myślicie, i zatrzymujecie ten proces, będzie już treningiem uważności. Ja na co dzień, zaczynając od medytacji prowadzonych, gdzie tak naprawdę wyobrażałam sobie, że zmieniam kolor ścian, zapalam, gaszę światło, po prostu opanowywałam te myśli i doszłam do momentu, kiedy już tylko słucham wiatru, słucham ptaków, słucham muzyki i po prostu jej słucham. Tak? Nie myślę w tym czasie, nie analizuję niczego, tylko po prostu jej słucham. Jaki jest efekt takiego działania? Jeśli będziecie to ćwiczyć, jeśli wrzucicie to w rutynę codzienną, na przykład 10 minut dziennie, no słucham wiatru, słucham muzyki, naprawdę słucham tej muzyki, a nie odlatuję gdzieś w jakieś niekończące się toki myślowe, kontemplacyjne. U mnie efekt był taki, że potrafiłam bardzo mocno skoncentrować się na technice, zwłaszcza pływanie, tak? Bo jak macie poprawić pracę przedramienia podczas treningu, no to musicie w tym przedramieniu siedzieć świadomością. Nie ma innej drogi, tak? Pływanie, podczas którego toczycie ciągły bój o czas albo ciągłe dywagacje wewnętrzne prowadzicie na temat tego, co zrobicie, jak wyjdziecie z tego treningu, jest tak naprawdę nieefektywne. No a w efekcie też nieefektowne, no najprawdopodobniej, skoro <laughs> nie poprawiacie techniki. Trening uważności powinien być w rutynie dziennej każdego z Was. Myślę, że te 10-15 minut wieczorem wystarczy. Wrzucę Wam na dole dwa filmiki, takie filmiki, od których ja zaczynałam i możecie sobie spróbować korzystać. I na co tam warto zwrócić uwagę? Warto zwrócić uwagę, jak Wasza świadomość ucieka w trakcie treningu uważności do innych rzeczy i na siłę musicie wracać do tego, co prowadzący mówi, bo też te etapy są różne, tak? W pewnym momencie te treningi prowadzone są po prostu łatwiejsze. Ktoś Wam mówi, że macie coś sobie wyobrazić albo o czymś myśleć, a Wy nie myślicie o tym, o czym normalnie byście myśleli, tylko myślicie o tym, co prowadzący ma Wam do powiedzenia i to już tworzy tak zwaną laserową uwagę, czyli kierowanie tej uwagi w jedno miejsce. I oczywiście to się przełoży na efektywniejszą pracę podczas treningu pływackiego nad techniką, nad techniką biegową, nad treningiem uzupełniającym, gdzie też musicie siedzieć w ciele, a nie w pracy, albo w domu, albo na zakupach, albo w ogóle w jakichś kosmicznych przestrzeniach, w których tam na co dzień bytujecie. Trening uważności bezpośrednio przełoży się na wyniki. I to jest pewne. Trening uważności pomoże Wam również w opanowywaniu emocji na startach. Więc warto w to zainwestować, zwłaszcza że 10 minut dziennie to nie jest dużo, przed snem fajnie jest to robić, jeszcze lepiej po przebudzeniu i przed snem 2 razy po 10 minut.
Drugą rzeczą, jaka zajmuje mało czasu, a jest rzeczą, która bezpośrednio przełoży się na wasze wyniki w triatlonie, jest trening oddechowy. Dlaczego trening oddechowy? Dlatego, że no, myślę, że jakbym miała zacząć mówić o tym, jak bardzo się przekłada na to, jak prosperujecie w sporcie, to musiałabym mówić tutaj godzinami. Wrzucę Wam polecajkę na dole książki, jakie warto przeczytać na temat treningu oddechowego. Trening oddechowy jest kluczowy, jeśli chodzi o wyniki w sporcie. Słuchajcie, ja w swojej karierze, jak zaczynałam pracę z treningiem oddechowym, bodajże 2 czy 3 lata temu, mimo że trenowałam już 15 lat, naprawdę byłam słaba. Nie potrafiłam oddychać brzuchem, miałam zastałe mięśnie oddechowe. Była to dla mnie potwornie katorżnicza robota, żeby rozruszać całą klatkę piersiową i nauczyć się poprawnie oddychać. Jaki efekt jest treningu oddechowego? Trening oddechowy pozwoli Wam nie mieć zadyszki. I serio. Jak wpadacie do zimnej wody i zaczynacie tam się tym powietrzem łapać, takie coś znika. Tak naprawdę odkąd ja trenuję oddechowo, to ciężko mi jakkolwiek złapać tą zadyszkę. Jeśli chodzi o to, jak ten trening oddechowy ma się odbywać, to spektrum znowu jest bardzo szerokie. Od urządzeń, z którymi możecie pracować. Te urządzenia chyba są Wam znane, jakiś power breath, jakieś urządzenia do treningu oddechowego. I wspomnę Wam tutaj, że kluczowa podczas niego będzie uważność. Więc wracamy jakby do poprzedniego wątku. Można też podpiąć się do nauczycieli. Ja kojarzę Michała Godlewskiego na przykład. Można sobie, też Wam wrzucę polecajki na dole, z jakimi, gdzie tam warto zajrzeć. No i tak, dla osób, które są takie bardzo praktyczne i nie interesuje ich żadna strefa, nie wiem, pracy ze swoją świadomością, jakiś taki zen, rzeczywiście warto no, popracować sobie może z tymi urządzeniami, bo też tą jakby, no trzeba przepuścić kwestię tego, że niektórzy nauczyciele po prostu łączą to z naszą sferą świadomości, z naszą sferą duchową. Ja osobiście lubię to. Mam swój ulubiony trening oddechowy, lubię to łączyć z pracą duchową, ale to tak naprawdę od urządzeń i takiej prostej, pragmatycznej pracy po prostu z mięśniami do no, już takiego odjeżdżania w te dalsze klimaty i pracy nad sobą. Niemniej jednak, jak zaczniecie tą pracę, wasz oddech na treningu zdecydowanie się poprawi, wasze wyniki sportowe zdecydowanie się poprawią.
I to znowu jest, nie wiem, no 15 minut dziennie. Ja podsyłam audio moim zawodnikom. Jeśli ktoś jeszcze nie ma, moi zawodnicy, to zgłoście się, wyślę Wam audio, z którym warto pracować. Jeśli ktoś chciałby spoza mojej grupy, również proszę napisać maila. Jestem w stanie wysłać, udostępnić takie audio do takiej pracy. No podsumowując, trening oddechowy warto, jeśli chcecie mieć lepsze wyniki, zdecydowanie postawić na to poważnie. Poważnie, tak? To jest podstawa, to jest absolutna podstawa wysiłku fizycznego, trening oddechowy. I od razu Wam powiem, że trening sportowy, gdzie oddychacie szybko, gdzie oddychacie przez usta, nie poprawi Wam tego parametru. No a trzecią rzeczą, którą zdecydowanie warto dorzucić do swojej codziennej praktyki treningowej, triatlonowej, jest joga jako trening uzupełniający. No i dlaczego mówię tutaj o jodze? Dlatego, że joga <laughs> uczy Was uważności i oddechu, więc to tak naprawdę tak jest i jakby to wszystko się ze sobą łączy. Dlatego, że joga poprawi Wam zarówno siłę, core, poprawi Wam tą uważność, nauczy Was pracować z oddechem, no i zdecydowanie poprawi Wasze zakresy. A no, w bieganiu i w rowerze być może mniej, ale w pływaniu zakresy ruchu, zwłaszcza obręczy barkowej, są kluczowe do poprawienia techniki. Oczywiście, jeśli będziecie uważni. I jeśli chodzi o jogę, tak naprawdę można zapisywać się na zajęcia i lepiej zapisywać się na zajęcia, bo tam będzie pani, która będzie Was poprawiała, ale można też skorzystać z filmików na YouTube. Też Wam polecę kanał na dole w informacjach, gdzie znajdziecie pełne spektrum, bo joga to nie jest wystanie nudne w jednej pozycji, które mnie osobiście, jak zaczęłam trenować jogę, no, doprowadzało do absolutnego szału, bo nie miałam jeszcze takiego spokoju w sobie i takiej uważności, żeby wytrzymać psychicznie jakieś takie bardzo długie, zastajane pozycje. No teraz jest już zupełnie inaczej, no ale zaczynałam od dynamicznej jogi, bo ona była taka jak ja wtedy. Ona była taka jak ja, więc potrzebowałam tej zmienności, potrzebowałam tego bodźcowania. Niemniej jednak w tej pracy doszłam do tego, że teraz bardzo lubię te jogi, które mnie wyciszają, ale to możecie sobie dobierać te filmiki, możecie tak naprawdę, one są dedykowane albo na core, albo core ze stretchingiem, albo sam stretching, albo jakieś wyciszenia. No, wszystko jest poopisywane, wszystko jest dostępne. Wszystko bezpośrednio przełoży się na wasze wyniki w sporcie, bo mocne core jest podstawą do tego, żeby bieganie i kolarstwo szło, nie mówiąc o pływaniu, gdzie elastyczność jest bardzo, bardzo ważna. Więc jogi tak samo 10-15 minut dziennie. No, zebraliśmy 45 minut.
To jest sporo, być może 3 razy w tygodniu. No trening oddechowy zdecydowanie polecałabym 5 razy w tygodniu. No trening uważności to tak naprawdę no, nie liczyłabym tego na jakiś czas treningowy, no bo możecie sobie to zrobić 10 minut przed zaśnięciem. I uwaga, to jest kolejna rzecz, będzie Wam się lepiej spało. A jeśli będzie Wam się lepiej spało, to będziecie bardziej aktywni następnego dnia i treningi będą wychodzić lepiej. Warto zainwestować, słuchajcie, w wszystkie trzy metody. Wszystkie trzy metody bardzo poprawią Wam jakość treningu triatlonowego, bardzo poprawią Wam jakość dnia codziennego i bardzo Wam poprawią jakość życia tak naprawdę, więc warto mocno się nad tym zastanowić. Bardzo dziękuję, tyle dzisiaj dla Was mam. Jeśli rezonujecie z tym, kim jestem i co robię, i jeśli Wam się to podoba, to bardzo serdecznie zachęcam do subskrypcji tego kanału. No i do zobaczenia następnym razem. Pa!